Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Tym razem dobrze chyba wszystkim znane Tyskie Gronie, z tym, że z takim małym twistem obydwie butelki są kupione w Wielkiej Brytanii i ta jest produkowana przez Grolscha w Holandii, a ta oryginalnie przez kompanię piwowarską. Tylko nie napisali, bo sprawdzałem, w którym konkretnie browarze. <clears throat> Podaję tylko adres kompanii piwowarskiej Poznań i tyle. Jak widzicie, jest to butelka eksportowa 660 ml, a ta i jest bez koron, a ta holenderska półlitrowa z koronami, tak jak przystało. No ale obydwie mają 5% alkoholu. Kapsle identyczne, tyskie. I teraz, bo nie wiem dokładnie, czy w Polsce też <clears throat> została obniżona zawartość alkoholu do 5%, czy tylko to jest wydanie, że tak powiem, <clears throat> eksportowe i w Polsce ciągle jest 5,2. Chociaż ja pamiętam, jak było 5,6. No ale przejdźmy do piwa. To jest holenderskie, to jest polskie. Wyglądają tak samo. Piana biała, nieduża, ale jak widzicie, to nawet się trzyma. Aromat słodowy, leciutki, może takie nutki syropowe troszkę, ale ogólnie przyjemnie słodowo. Tu też mniej więcej jest podobnie, chociaż sporo mniej tych syropowych nutek. Na stronie Tyskiego pisze, że ma 20 IBU. Bardzo wątpię. I ciągle jest 5,2, bo sprawdzałem. Dobra, to spróbujmy. Polskie. Dosyć takie niskie nasycenie. Słodowe, trochę syropowości, ale nie dużo. Jest ok. Oczywiście goryczki brak. Nie no, nawet się fajnie pije.
Ok, zobaczymy, jak się ma w porównaniu z wersją holenderską. No tak, jakby troszkę mniej tego aromatu było. Zdecydowanie wyższe nasycenie. Tak jakby było wytrawniejsze, mniej słodowości. Praktycznie nie ma tych nut syropowych. Bardziej takie jakby metaliczne. Tak, na końcu są takie jakby nuty wody mineralnej po prostu. Gdzie polska wersja jest bardziej słodowa, tutaj troszkę słodyczy jest więcej, przyjemniejsze, łagodniejsze jest. <clears throat> To holenderskie jest bardziej wytrawne, ostrzejsze. No i właśnie ten taki jakby nieco wody mineralnej jest na końcu. <clears throat> No jak dla mnie oczywiście polska wersja wygrywa. No ale to dla mnie, prawda? Ktoś mógłby chcieć takiego tyskiego na przykład. Według mnie no polskie lagery w większości wyróżniają się właśnie tym, że są pełniejsze. Mają więcej słodowości. A może nieco cięższe, ale dają, wydaje mi się, więcej przyjemności przez to. Ja lubię takie słodowe piwa. To mi się podoba. To jest takie troszkę wyżyłowane. Oba te piwa mają 5%. Może nie ma aż tak dużej różnicy między nimi w smaku, ale tak jak mówię, jak się porówna jedno do drugiego przy sobie, no to wtedy te różnice się znajdzie. I one są dosyć wyraźne. Podejrzewam, że jakbyście pili sobie jedno powiedzmy w Anglii, drugie byście sobie próbowali w Holandii, to wydałyby się Wam takie same, ale takie same nie są. Co Wy o tym myślicie? Oczywiście napiszcie jeszcze, czy ciągle w Polsce można kupić 5,2% tyskie i czy to obniżenie tej Zawartości alkoholu jest tylko na zagranicę. Było mi miło wiedzieć. Także komentujcie zdecydowanie. No i jeszcze, <clears throat> jeżeli próbowaliście obydwa te rodzaje <laughs> Tyskiego Gronia, no to komentujcie, które Wam się bardziej podoba. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo, <laughs> dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie!